Hej, z tej strony matroksu. Dzisiaj będziemy grać w symulator wojny. Zobaczymy, co to w ogóle jest, czym to się je. Ale powiem wam, że jestem ciekawy. O kurde. Jesteśmy. Samolot. Da się do niego wejść w ogóle? Wejść się da, ale nie da się lecieć. Dobra, idziemy. Co tu mamy? Granaty. Broń. Miecz. Ha! Dobre, dobre. Dobra, idziemy na rzeź, co? W ogóle dziękuję wam wszystkim za subskrypcję, za obserwowanie mojego kanału, za lajki, za komentarze. Fajnie, że jesteście. Ale dobra, nie ma przelewek, trzeba iść. Czekajcie, weźmiemy sobie. Gdzie ja tu strzelam w ogóle? Aha, to są moi. A tutaj. Yeah, zginął chyba. Nie, jeszcze nie. O, to jest to. Czekajcie, rzucimy tam granata. Podejdziemy tam bliżej bazy. Fajna w ogóle ta lokacja, nie? Patrzcie, niebo. Takie niebo czyste. Patrzą na nas w niebie. A my tu na wojnie. Rzucimy im tam granata gdzieś. O kurde. Panie, panie, nie strzelaj do mnie. Jest granat, poleciał. Oj, nie trafiłem go. Oj, zginąłem. Ale słaby jestem. <laughs> Ale nie, przednia zabawa, powiem wam szczerze. No, zapraszam do subskrybowania i oczywiście, wiecie, cały odcinek będzie na YouTubie. Pozdrawiam. No, a my wracamy do rozgrywki. Obserwatorzy na TikToku mogą sobie zobaczyć zapowiedź takiego odcineczka, a na YouTubie mamy oczywiście full. W ogóle bardzo was przepraszam, że takie odcinki krótkie jeszcze na telefonie to robię, bo w końcu już ten gaming room powoli i będę miał fajnego kompa. Nie będziemy wrzucać materiały w ogóle w innej jakości. I w ogóle planuję zrobić fajne nowe logo z nowym banerem, ale to będziecie wiedzieć, o co chodzi. Poleciał. <laughs> Bam! Jest! Jednego mamy. Czekajcie, już nie tylko może walczyć. Poleciał. Poleciał. Jeśli... Jesteś! <laughs> Chyba nie. Damage, jest, zadałem mu damage. Jest, zabiłem go, pięknie. No i wracając do tego kompa, minuta.
Ale nie daleko, nie patrzcie. A jednak coś człowieka mi zostało. Jeszcze czołg tutaj musimy. Patrzcie, ja wszystkich wykończę tutaj. <laughs> Nie sięgnę. To się odbiło to od czegoś. Dobra, lecimy dalej. Panie, czołg. Ej, ej, ty! Ziomal! Jest, dostał. O, zginąłem. Nie szkoda. W ogóle są inne rzeczy jeszcze. Gdzieś. Legend. No jasne, że legend. Ja jestem legendą. Nie ma jakiegoś wyjścia. A tutaj za Robuxy można kupić coś. Ale na razie nie kupujemy. Dobra, lecimy dalej. Tak, będą w ogóle nagrody fajne. Będą fajne <clears throat> propozycje. Co w ogóle myślicie o tym nowym banerze i o nowym logo? Mam nadzieję, że już niedługo będę miał coś fajnego. W ogóle jestem na zielono ubrany. Zobaczcie, mapę widać z dołu. Taki bug. Coś tam było widać. Tu się pali. Robimy sobie ognisko, usiądziemy sobie. <laughs> Tak. Co myślicie o tym płacie? Damage, damage, ale zakładają ten damage, ale nie udają. Chcę mieć coś dobrego? Mam nadzieję, że tak. Dorwać. O, to jest kolca nic się z nimi tam nie dzieje. Ze mną też nie. Jeszcze jedno podejście robimy. <laughs> Tego mamy. Patrzcie, dwóch. Patrzcie, jak jestem dobry. Kurde. Za to chyba więcej subów, nie? A ciekawe, czy ten czołg da się rozwalić mieczem. Da się, patrzcie. <laughs> Ale jestem fantastyczny. Ej, zabijemy tego drugiego. Ej, ej, wypadł, wypadł. Patrzcie, o, <laughs> ale zabiłem. Ej, nie zginąłem, ale super. Ale jednak doświadczenie z jest. Dobra, idziemy dalej. O, patrz, patrz, patrz. Człowiek zabił. Dobra. Dobra, panie i panowie, króciutki jeszcze odcineczek, będzie ich więcej oczywiście. Będą ciekawsze. Mam jakieś armory jeszcze, widzicie. No to się pobawimy tym później. Dobra, dzięki, że jesteście ze mną. Zapraszam na kolejny odcinek. Cześć, cześć.